Cześć, cześć, dzień dobry, witamy się w kolejnym vlogu Vlogmasie. Dzisiaj e, mamy taki e, świąteczny już pomału dzień, bo będziemy właśnie e, dekorować dom na święta. Tutaj sobie włączyłam świąteczne piosenki. Adrian właśnie z chłopakami poznosili wszystkie kartony na dół ze strychu. Choinka. Choinka u nas w takiej postaci. Ja, ja nie wiem, czy my tam nie, nie zostawialiśmy światełek na tej choince, czy ściągaliśmy? A, ściągaliśmy. No i będziemy... Chłopaki już mają też swoje choinki w pokoju też. Jeszcze nie rozstawione, tylko na razie przyniesione. Ja idę spłukiwać maskę i pomału się bierzemy.
Naszym respondentom to jest wzrost o dwadzieścia procent w prawdziwych funtach.
No cześć, dzień dobry, witamy się w kolejnym vlogmasie. Jak widzicie, u nas choinka już stoi, także już część ozdób jest teraz przez weekend, ale ja i tak, słuchajcie, się sama jeszcze tak choinkę i tak dalej, to tak.
To jest spora różnica, ale z drugiej strony pamiętajmy o tym, że jesteśmy święci Mikołaje, że ten Mikołaj w tamtym roku wyjątkowo inflacją, kiedy też mocno pasa i e, trochę się ograniczyliśmy.
Ale wiecie, był weekend i ja, ja potrzebuję być sama w domu, jak mam mm, powymyślać dekoracje yy, wszędzie.
E, no święta podrożało paliwo, no w związku z tym tam trzynaście procent mniej więcej przenosimy wszystko na przykład będziemy wyjeżdżać do rodziny, do znajomych, a nawet gdzieś w tym okresie świąteczno-sylwestrowym też się Znaczy ten raport jest optymistyczny z punktu widzenia inwestorów.
Tutaj już jest coś tam na kominku zrobione, coś tutaj przy telewizorze, ale no to jeszcze nie, nie jest koniec, jeszcze właśnie dzisiaj jadę podokupować haczyki i podokupować coś.
On jest optymistyczny, dlatego że wiadomo, że gdy gospodarka konsumpcja nakręca, w grudzień no to są jak gdyby żniwa, powiedzmy sobie, zakupowe.
Teraz przynajmniej wiecie, ja już widząc te ozdoby, bo ja też nie chcę jak gdyby robić tego, co miałam w tamtym roku, tak? Nie chcę, żeby te ozdoby stały tak samo poustawiane, dlatego że no u mnie dekoracje świąteczne stoją długo.
Hulajnóżka tylko jedna tej jednej z najtrudniejszych okres dla naszych portfeli, z drugiej strony najtrudniejszy okres dla handlu, bo ci ludzie strasznie ciężko pracują w tym okresie.
Bo stoją do końca stycznia praktycznie u mnie stoją ozdoby, czyli to będzie prawie dwa miesiące. Yy, dlatego właśnie nie chcę, żeby one stały tak jak w tamtym roku i sobie wymyślam nowe, zupełnie nowe aranżacje.
Bardzo trudny okres dla e-commerce'u, bo coraz częściej kupujemy w sieci po prostu i ten kredyt używamy sprawdzić.
W większości z tych samych rzeczy, tak? Bo w tym roku nie dokupiłam nic, jeżeli chodzi o dekoracje.
No wreszcie jest to też okres trudny, bo po świętach, jeśli ktoś zaciąga kredyt, a takie zainteresowanie tymi kredytami konsumenckimi jest coraz większe.
Jedyne, co w tym roku dokupiłam, i to też w sobotę, już po ubraniu choinki, kiedy ją ubrałam, yy, zdecydowałam i yy, ubierałam ją na początku tylko w białe bombki, tylko białe, żadnego innego koloru.
Około świąteczne? Tak, takie około świąteczne. To, co zaobserwowaliśmy już od, od roku wprowadzamy, że rok temu jak pytaliśmy, czy ktoś zamierza oszczędzać w okresie świąt, to mniej więcej dwie trzecie odpowiadało, że będzie zwracać na to uwagę.
Yy, później, bo bardzo długo zastanawiałam się, czy dodać do niej kolor zielony, taki welwet, wiecie, takie bombki welwetowe i kokardy welwetowe, czy bordowe.
Tak w badaniu to już jest połowa. To znaczy, że trochę więcej zarabiamy, trochę inflacja spadła, trochę godzimy się w to, że, że damy radę.
Ale kiedy ubrałam tą choinkę, no to wiedziałam, że idę w to bordo, nie? Wcześniej właściwie wydawało mi się, że pójdę w zieleń i jak już byłam na przykład w Pepco, bo były te tak, takie zielone kokardy, to już myślałam, że pójdę w tą zieleń.
To dobrze, ale z drugiej strony warto być ostrożny, szczególnie w odsetkach dziś, zapłać jutro.
Ale no dobrze, że nie i poszłam w bordo, kupiłam kokardy i bombki, akurat bombki welwetowe, bordowe też były w Pepco.
Nawet za trzydzieści dni. To mniej kredyt. No to to jest kredyt tak naprawdę. Jest to pewne ułatwienie i pamiętajmy o tym, że przy wyczuwalnej inflacji, jeśli ten kredyt jest droższy, to oczywiście kusi, no bo przecież handel i nasi kochani handlowcy robią wszystko, żebyśmy kupowali tam, tylko tam.
Chociaż jeżeli dzisiaj pojadę i jeszcze też te bombki będą, to też jeszcze je dokupię. Z daleka może nie widać, znaczy no w sensie widać gdzieś tam kolory bordo właśnie. I takie stawiam na dodatki Głównie jest to biały, niedużo srebrnego. E, I w, tak jak w tamtym roku. Ja w tamtym roku miałam w większości zielone dodatki i minimalnie gdzieś tam czerwone akcenty. I tak samo w tym roku. Chociaż mam tyle tych pięknych różowych bombek, one są takie śliczne, ale ja już miałam chyba dwa lata z rzędu dodatki srebrne i właśnie takie różowe. No i po prostu chcę coś, wiecie, innego, nie? Yy, różowe dodatki mam w sypialni, ale to praktycznie takie same jak w tamtym roku, bo też nic nie, nie dokupywałam. I te wszystkie gdzieś tam dekoracje tutaj też są z zeszłego roku, tylko są one zupełnie w ogóle inaczej zaaranżowane. Nie mam też nic tu wymyślone na razie, na razie tak tylko postawione są rzeczy tak po prostu, ale one tutaj na pewno nie będą. E, także mamy teraz poranek. E, ja zawiozłam Aleksa do przedszkola. Alanek ma dzisiaj na później do szkoły. E, dlatego sobie jak zawiozę już Alanka, to jadę właśnie, chyba myślę, że tylko Pepco i Sinsay e, dokupić po prostu to, co potrzebuję. Aha, no i nie wiem, gdzieś muszę zajechać haczyki takie, żeby zawiesić e, girlandę tutaj na kominek. Najczęściej kupuję te haczyki w Castoramie po prostu, także może na koniec zajadę do Castoramy. A w ogóle to mam no sporo tych rzeczy do zakupienia, że chyba muszę zrobić sobie listę, żeby nie zapomnieć, że chcę kupić jeszcze to, jeszcze tamto, jeszcze w ogóle my w tym tygodniu y, mamy wyjazd. Jedziemy na jarmark bożonarodzeniowy i no nie będzie nas kilka dni. Oczywiście będę wszystko vlogowała, zabieram ze sobą kamerę. Y, także y, chcę jeszcze też coś dokupić y, właśnie na ten wyjazd i tak dalej, i tak dalej. Także y, plan jest zaraz taki, że też przez te dni teraz, tych kilka dni przed wyjazdem, no muszę też kupić rzeczy, żeby się przygotować. Już sobie zamówiłam farby, bo tak może bym jeszcze nie farbowała odrostów, no ale że wiecie, jedziemy, no to już zrobię sobie farbę. I nie wiem, czy to już mi na święta w sumie wystarczy, muszę sobie policzyć. Eee, muszę sobie teraz tak zjeść śniadanie, ogarnąć sobie paznokcie, bo mi jeden się złamał. I co, zacznę szykować Alanka do szkoły, zawiozę go i będziemy jechać. W domu jest cały czas jeszcze mega syf, bo wszędzie stoją tam gdzieś te kartony, bo tam jeszcze nie wszystko jest powypakowywane z tych kartonów. Dlatego, że chcę zrobić na razie to, na co mam pomysł, a potem zobaczę, czy tam te rzeczy jeszcze użyję, czy już po prostu też nie wszystko użyję z, wiecie, z dotychczasowych ozdób, które gdzieś tam gromadziłam przez lata. No, ja Wam tam na początku miałyście taki krótki urywek, jak wyglądały nasze krótkie przygotowania i tak dalej, i tak dalej. Ogólnie bardzo słabo mi idzie na razie to vlogowanie.
Te, te, że tak powiem, vlogmasy, ale myślę, że właśnie bardzo spadła jak gdyby oglądalność tych vlogmasów i przez to tak nie mam takiej, wiecie, motywacji do dalszego nagrywania. Co chwilę łapię, gubię ostrość, pewnie przez to, że jest ciemnawo, jest w ogóle godzina już w pół do dziewiątej, a na dworze jest jeszcze, no tak nie jest bardzo jasno, nawet widać tą właśnie choinkę, jak jest normalnie jasno by było, to by tak było ją inaczej widać, a tak widać, jakby była prawie noc. Jestem już w domu, nic ogólnie nie brałam y, aparatu, żeby nagrywać, bo trochę, wiecie, nie miałam tak zbyt dużo czasu. Pokażę Wam teraz po prostu moje pierwsze zakupy, takie właściwie świąteczne, co udało mi się kupić głównie w Pepco, jeżeli chodzi o dekoracje. W ogóle nie kupiłam też wszystkiego, co chciałam, pojeździłam po kilku Pepco, ale nie było. Sinsay w ogóle w tym roku to jest naprawdę taki mały dramacik, jeżeli chodzi o ozdoby. No tak nic takiego fajnego uważam tam nie ma. Także w Sinsayu tylko jedną rzecz dokupiłam, nic naprawdę ciekawego. No i generalnie tak jest, że wszyscy kupują w tym samym czasie ozdoby. Czyli mniej więcej teraz właśnie, tak jak ja, bo już teraz nic nie ma. Wcześniej był duży wybór, teraz prawie nic nie ma. No i pierwszą rzeczą, którą sobie kupiłam, teraz ją przymierzyłam, to jest bluza taka szara, taki, taki jasny melanż z czerwonym napisem Harvard. Podobała mi się ona już wcześniej. Ta w ogóle, co poprzednio miałam, jest też z H M u i ta też jest z H M u z tych wyprzedaży. Tamtą mam w rozmiarze L, bo tylko taki był dostępny, a ta jest w M i jest też jeszcze taka bardzo, bardzo luźna, ale nie było już po prostu też mniejszych rozmiarów. Także teraz możemy przejść dalej. Ja w ogóle jestem bardzo bluzowa. Ja lubię nosić leginsy i do tego bluzy różne. Także, także dla mnie bluzy jak najbardziej, tak? Dobra, tutaj znalazłam na razie miejscówkę. Byłam tak w Pepco kilku. W Action. Wszędzie są w ogóle poprzebierane. Tu kupiłam Aleksowi do przedszkola jeszcze tak mokre chusteczki. W Pepco dokupiłam takie czerwone wstążki, jakbym chciała gdzieś robić z nich kokardki. W Sinsayu właśnie kupiłam tylko takie miasto. Ono się świeci. O, słabo widać. Postawię je tam sobie na środku. Do tego miasta dodam, co tam już mam. Ale powiem Wam, że mało bardzo spotkałam takich domków gdzieś jeszcze, ani w Pepco takich nie było. Były czarne w ogóle w Pepco. E, tutaj w Rossmanie kupiłam właśnie takie haczyki. Znaczy haczyków może z tego nie będę używała, bardziej te taśmy. Tutaj są cztery w zestawie, e, a ja haczyki mam z zeszłego roku, tylko nie miałam tych taśm. Tutaj są takie, wiecie, do szyby, do mocowania. Ja będę chyba dzisiaj w tym roku przed domem inaczej w ogóle robiła niż w tamtym roku. W ogóle kupiłam też, tam stoją na wejściu dwie gwiazdy betlejemskie. Ogólnie trochę wcześniej, raczej staram się przed samymi zaraz świętami kupować gwiazdy te betlejemskie, bo mi one szybko padają, ale stwierdziłam, że po prostu jak mi umrą, to kupię nowe, bo jednak one fajnie, bardzo ładnie wyglądają. Tu w Rossmanie też coś takiego z nanoszkła do stóp. Jak macie problemy ze stopami, to podobno ta tarka z nanosrebra jest bardzo dobra i ona jest teraz na promocji z dwudziestu ośmiu na osiemnaście, jakbyście szukały w Rossmanie. Dokupiłam jeszcze takie białe bombki tutaj do dekoracji na stół. No i te prześliczne bombki, słuchajcie, bordowe grzybki. One są szklane. Ja ogólnie nie kupuję szklanych ozdób, bo wiadomo, no ja mam małe dzieci. Ale zobaczcie, bardziej myślałam o tych ozdobach tutaj, że je dam właśnie na stół. To dwa takie opakowania, jedno takie opakowanie dziesięć złotych. Aha, w tym Action, o właśnie, może zaraz to spróbuję, bo ja to kupiłam głównie, żeby mieć tutaj do aparatu, żeby zawsze coś mi bardziej twarz oświetlało. Także uwaga, próba, robimy. No i teraz jestem z włączonym tym ringiem, nałożyłam go tutaj z światłem takim no neutralnym, ze światłem zimnym. I teraz będzie bez. Jest ciemniej, ale ogólnie aparat ten sam sobie też zaraz dostosuję, no ale jeszcze raz, to jest ciepłe, neutralne. No chyba jest lepiej może, co? Nawet? Nawet może jest spoko, a bardzo taniej ten ring był osiem dziewięć złotych. Och, teraz się napatrzyłam w niego i yy, tutaj jeszcze jedno opakowanie. A dlaczego to się wyłączyło? To, to nie będzie tak cały czas włączone, aż to wyłączę? Może jest rozładowane, wiecie? Może trzeba to naładować. Dobra, ja to ściągnę. Może ono jest po prostu rozładowane. Do niej jest do, do tego jest dołączony kabel U S B tutaj, żeby ładować. Sam kabel oczywiście bez kostki. No lepiej chyba było z tym światełkiem. O, w ogóle pani wrzuciła mi tą gazetkę, ale ja już mam tą gazetkę, nie? Bo to jest pewnie ta sama, to nie jest nowa z zabawkami. <clears throat> Jeszcze do, wiecie, jakichś paczek. Takie rzeczy, takie wstążeczki różne. Tutaj jeszcze też takie białe, małe bombeczki też do tego tutaj na środku. Dokupiłam świeczkę na święta taką. W Pepco jest w tym roku ładny wybór właśnie świeczek, czerwoną. To jest w ogóle dla mnie nowość. Bardzo ładnie pachnie. Także ta będzie stała na pewno tu na stole. Dwa opakowania jeszcze tych bombek właśnie welurowych, które ja kupiłam na choinkę. Nie w każdym Pepco były, ale też było Pepco osiem złotych ten zestaw dwóch. Mi się podobają, że one są takie welurowe, welwetowe. Przez to ten kolor taki jest głębszy. Dobra, tu już zostały paragony. Teraz tutaj zajrzałam jeszcze właśnie do Lidla po te gwiazdy i w Lidlu jeszcze Actimele. Masło, bo było na promce. Pierwszy raz mi się udało trafić masło na promce od dawna. Masło na promce, bo teraz masło to A jeszcze wędlina. I tak już powinnam jeszcze więcej rzeczy kupić w Lidlu, ale już nie miałam czasu. W jednym Pepco znalazłam takiego welwetowego renifera. No wiadomo, ze złotym, ale wiecie, że ja to sobie przemaluję na srebro, zaraz go owinę, wyjdę na dwór i go sobie spsikam na srebrno mu te uszy. Albo na biało, nie wiem, nie, chyba na srebrno bardziej będzie pasowało. Także też gdzieś będzie stał w kompozycjach. No i słuchajcie, jeszcze kupiłam takie kokardki, to będę do świeczników dokładała. Je kupiłam w Rossmannie, jedna taka trzy pięćdziesiąt, trzy pięćdziesiąt, Boże, sześć pięćdziesiąt. I jeszcze cała taka taśma, tu nie ma dużo tego, ja rok temu miałam tą samą, też jest ona bordowa, welwetowa, Merry Christmas. To ja już mam w niektórych rzeczach ją właśnie i w tym roku też jeszcze pododaję. Także tylko tyle kupiłam, dużo w ogóle wydałam, nie wiem dlaczego. Yy, ale to jeszcze nie wszystko, jeszcze chciałam w Pepco yy, te kokardy takie czerwone, co wiecie, na drzwiach. Ja ją miałam rok temu na drzwiach, a teraz by mi jeszcze się przydało dwie dodatkowo tutaj w domu do dekoracji. I jeszcze takie coś na, na kiju. Jak tam tutaj wisi na środku, to jeszcze chcę takie dwa dokupić tutaj na, na te drzwi. Dobra. Mam jeszcze, odebrałam teraz Aleksę i za godzinę jeszcze muszę jechać po Alanka. Pogoda jest ogólnie bardzo wietrzna, w ogóle nie, nie, nie zimowa, nie klimatyczna. Do tego vlogmasu. No i jestem. Słuchajcie, naprawdę e, tyle czasu. Jest godzina szósta, godzi-, jest szósta. O tak. I ja dopiero skończyłam dekorować ten dom. Jutro, jak już Adrian powynosi te kartony, to pokażę Wam, bo jest zupełnie inaczej niż w zeszłym roku. Przed domem w ogóle inne pomysły mi yy, weszły, wiecie, do głowy i potrzebowałam trochę czasu na taką inwencję twórczą właśnie w głowie. Także był tutaj taki totalny nieład artystyczny i coś się z tego stworzyło. Jestem zadowolona. W tym roku jest więcej koloru czerwonego, takiego bordowego, gdzie gdyby nie stawiałam. Myślałam, że będzie zielono, a tak pojawiły się nagle te... Znaczy bordo to już jak rozstawiałam choinkę, to postanowiłam. I tak troszeczkę, ale niedużo, tak też jest tej czerwieni. Naładowałam sobie tego ringa i powiem Wam, że naprawdę on, słuchajcie, robi robotę. Fajnie doświetla mnie, także muszę go gdzieś sobie jakoś zainstalować, żeby zawsze mieć go przy aparacie. I tak naprawdę to ja w ogóle dopiero będę brała się za obiad. Ja dzisiaj miałam w planie, nie sądziłam, że to mi tak dużo zejdzie. Dzisiaj też w planie miałam z chłopakami jeszcze piec, mm, pi-, może dzisiaj pierniki albo właśnie ciastka maślane, ale już na pewno ja już nie dam rady. Ja już jestem w ogóle zmęczona. I jeszcze właśnie nie robiłam obiadu. Jedliśmy tak tylko, wiecie, każdy coś tam sobie brał cały czas i jadł. Ale już czas zrobić coś na obiad, a to totalnie w ogóle nie mam pomysłu, nie, w ogóle inwencja tutaj twórcza Nie ma nic, bo wyczerpała się tutaj na dekorowanie domu. No to chyba tyle na dziś. A w kolejnym vlogu zobaczycie już właśnie dekorację domu. Na dzisiaj wieczór mam jeszcze zaplanowane zabiegi przy sobie, takie jak stopy. No, także to jeszcze też przede mną. Do następnego zobaczenia.